Hejka widzowie, myślę nad tym, żeby zrobić takie coś, żeby wam się nie myliło. E, ogólnie to się szykuję do szkoły, byłam chora, więc no muszę to wszystko przepisać. Jeszcze mam dwa sprawdziany na jutro, bo jutro idę do szkoły e, po chorobie, już się czuję normalnie. To właśnie myślę nad tym, żeby wam się nie myliło, bo ja nagrywam e, z moją, według mnie, taką moją taką koleżanką i według mnie to jest taka osoba, której najbardziej mogę ufać z moich koleżanek ogólnie, więc ten. E, I myślę nad tym, żeby robić takie podpisy pod shortsami, żeby wam się nie myliło, że na przykład ja to ona, a ona to ja, jakby, no wiecie, o co chodzi. Więc będziemy robić sobie takie podpisy, my sobie co tam może ustalimy, jak się na to zgodzi, więc piszcie, czy tak chcecie, czy nie, to e, tak zrobimy pewnie. Jak ona się zgodzi, to e, bo my się ogólnie widzimy tak no niedługo, bo e, my nie mieszkamy tak mega blisko, ale też no, widujemy się prawie co tydzień, e, więc jak będziemy znowu e, razem, to wam coś też nagramy. Dawno nie nagrywałyśmy, więc no. E, I to tyle chyba, więc bye.